Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj horoskop miesięczny dla bliźniąt. Tarocistka Fortuna kłania się na miesiąc czerwiec, karty Tarota i oczywiście wyrocznia gwiezdnych ziaren. Także zaczynamy od Tarota. Jaki to będzie miesiąc, moi drodzy, dla bliźniąt? Jaki to będzie miesiąc? Miesiąc bezpieczny, ale też, moi drodzy, w blokadzie troszeczkę, w samotności i zmian. Zmieni się Wasze podejście, może zakończycie jakiś stary etap w Waszym życiu. Pozbędziecie się może jakiś blokad, większość z Was, i będziecie dążyć do czegoś nowego, a za chwilkę zobaczymy głębiej dalej, do czego będziecie tutaj zmierzać, co będziecie zmieniać. Zacznijmy od pracy, od kariery. Co w pracy bliźniąt? Tutaj czekają Was, kochani, rozmowy w pracy, bądź też będziecie podpisywać jakiś dokument, wyjaśnią się sprawy w Waszej karierze, choć na pewno nie obędzie się bez obaw. Jest tutaj problematycznie troszkę, dlatego że będziecie momentami nie wierzyć w siebie, obawiać się kogoś lub czegoś, konkurencji być może. I pamiętajcie o tym, żeby nie poprzestawać, tak? I nie zagłębiać się w czarne jakieś myśli, bo mogą być problemy ze snem nawet. Także nie obawiajcie się. Możecie się obawiać jakiejś kobiety w tym miesiącu w waszej pracy. No dobrze, jeszcze dalej tutaj sobie zobaczmy finanse. Finanse. Co w finansach? W finansach dobre współprace i finanse wspólne, tak? Na pewno będziecie bardzo kreatywni. Pokazuje się pomoc mężczyzny bliskiego, powrót mężczyzny również, który może Wam pomóc finansowo i wszystko stanie się łatwiejsze. Bardzo dużo wyzwań, bardzo dużo nowych rzeczy zostanie wprowadzonych. Wasza kreatywność pozwoli Wam na rozwój finansowy. Wszyscy będą chcieli z Wami współpracować i działać. Także tu w finansach jest naprawdę duże zadowolenie. W miłości, w uczuciach zobaczmy.
Miłość, uczucia. Też jest mężczyzna koło Was. Ale, moi drodzy, mogą być jakieś blokady w uczuciach. Mężczyzna dominujący, narzucający Wam swoje zdanie. Wy nie chcecie ulec na pewno. Bliźnięta też pokazują swój charakter. Mocny, stabilny. I tutaj, moi drodzy, z jednej strony to może być ta sama osoba. Z jednej strony mężczyzna wspierający, dający dobrą radę, a z drugiej strony, kochani, w tych uczuciach dominujący człowiek. I wy możecie się zablokować, bo tutaj jest chęć zrobienia rachunku sumienia, że tak powiem, w waszych uczuciach, zrobienia sobie takiej kalkulacji, dlaczego tak się dzieje, tak? I na pewno wiele osób będzie w blokadzie uczuciowej. Mogą być nawet ciche dni w uczuciach. Ale zobaczmy w domu. Co tutaj w domu u bliźniąt? Zobaczmy dalej. No jest miłość, tak? Jest miłość w domu. Jest nawet szansa na polepszenie atmosfery domowej. Wkracza tutaj ktoś nowy do waszego domu albo ktoś z przeszłości. Może być bardzo dużo osób. Możliwe, że jakieś zaproszenia na uroczystości jakieś rodzinne. Także w domu na pewno nie będzie nudno. W domu jest magia, moi drodzy, u Was. Jest bardzo magicznie. Ktoś z przyszłości powraca, mężczyzna, który może wiele proponować Wam. Także dużo ciekawych, nowych rzeczy się pojawia, zarówno kogoś, kogo znacie. Na pewno będzie dużo szacunku, dużo miłości w Waszym domu. W zdrowiu, kochani, w zdrowiu. Najważniejsze aspekty w zdrowiu. W zdrowiu. Uważajcie na wirusy, bakterie, uważajcie na układ krwionośny, ale też i różnego rodzaju sprawy mentalnej natury, nerwice, jakieś fobie, takie dolegliwości.
Także, moi drodzy, no takie trzy aspekty. Przede wszystkim to uważajcie, jak jesteście gdzieś w przelocie, w podróży, aby nie przynieść ze sobą jakiejś grypy, przeziębienia. To jest najważniejsze. I niespodzianki dla Was. Niespodzianką, moi drodzy, będzie, że kobieta, z którą nie odzywaliście się, może jakaś znajoma, koleżanka, niespodziewanie odezwie się, pomoże Wam w czymś, może poświęci Wam swój czas. Niespodzianką będzie, że po prostu kobieta odezwie się do Was po jakiejś rozłące, po jakiejś separacji, po czasie takiej nieobecności powróci, może przybędzie, przyjedzie do Was. Także fajna niespodzianka. I teraz, kochani, wyrocznia gwiezdnych ziaren dla bliźniąt na ten miesiąc. Wielkie odcięcie. No zobaczmy, jakie tutaj będzie wielkie odcięcie. Energia Marsa, złość, konflikt, złagodnieć, by kochać. Wielkie odcięcie. No zobaczmy, co tak naprawdę mówi ta karta. Ta karta może pojawiać się z dwóch powodów. Po pierwsze, byś uznał istnienie trudnych emocji, sytuacji, konfliktów, ran i lęków, które sprawiają ci ból i wywołują niepokój. Po drugie, byś odnalazł drogę powrotną do miłości. To normalne, że kiedy doznamy krzywdy, zamykamy swoje serce dla świata. Bolesne doświadczenie stanowi potwierdzenie agonii rozłączenia w ziemskim życiu. Mimo to powinieneś złagodzić i odnaleźć powrotną drogę do miłości. Kiedy czujesz, że paraliżuje cię lęk, obawa i paranoja, to normalne, że chcesz się ukryć przed innymi ludźmi, a nawet przed całym światem. Mimo to wyjdź ze swojej kryjówki i zmiękcz swoje serce. Wszyscy jesteśmy niewinnymi dziećmi wydeptującymi swoją ścieżkę w świecie. Znajdź sposób, by dostrzec niewinność w każdym człowieku, a szczególnie w samym sobie. Duchowe zapytanie Gwiezdnego Ziarna, czyli tej wyroczni. W jaki sposób odcinasz się od miłości? Jak możesz złagodnieć w stosunku do tych, którzy cię skrzywdzili? No bardzo ważne tematy. Możecie starać się odpowiedzieć na takie właśnie pytania. Dziękuję, kochani, za oglądanie. Pozdrawiam i życzę wspaniałego miesiąca czerwca.